Bardzo dawno, może przed wiekiem, przed dwoma wiekami czy trzema, w pewnym królestwie dalekim, którego dziś już nie ma i na mapie go znaleźć nie można, mieszkała wdowa zamożna. A była tak bogata, że sypiała na pięciu piernatach. Otlała się w kołdry puchowe i trzy jaśki wkładała pod głowę. Miała trzy krowy, trzy konie i trzy powozy, a do tego dwie córki brzydule, które kochała czule, i pasierbicę, sierotę, którą w domu najgorszą dawała robotę, taką, co to brudzi i smoli. Dwie córki brzydule powoli wylegują się w łóżku, a macocha sierotkę pogania.
Kopciuszku, bierz się do pracy ostro, śniadanie podaj siostrom i rób tak, jak ci mówię. Zmyj naczynia, wyczyść obuwie, napal w piecu i wymieć sadzę, a śpiesz się, ja ci radzę. Nanieś mi drew ze dworu, garnki w kuchni wyszoruj i posprzątaj, bo za ciebie nie sprzątnę. A córeczki moje są wątłe, szkoda ich każdego paluszka. No ruszaj się, to robota w sam raz dla Kopciuszka.
Stąd poszło, że sierotkę przezywano Kopciuszkiem, a ona ocierała tylko łzy fartuszkiem. Szorowała, harowała i tak sobie cichutko przy pracy śpiewała.
Hejże płynie woda, woda płynie, hejże, a ja jestem młoda, to się w wodzie przejrzę. Niech mi powie woda, czyja to uroda, czy odbija woda mnie, czy to ja, czy nie.
A macocha z córkami siedziały w salonie, kremem nacierały dłonie, szlifowały paznokietki różowe i taką prowadziły rozmowę.
Czemu moja córeczka jest w wąsach? Czemu moja Haneczka jest w wąsach?
Bo lustro się ze mnie natrząsa, nie pomogą koronki i tiule, gdy wydałaś, matko, na świat brzydulę, piegowatą i zezowatą, i nic nie poradzisz na to.
A ty, czemuś, córeńko, taka krzywa? Na czym ci Kasieńko zbywa?
Mam ja, matko, zgryzotę nieustanną, żem brzydka i zostanę starą panną. Ja bym chętnie wszystkie lustra potłukła, bo wyglądam w nich po prostu jak ta kukła. Nos perkaty, pod nosem puszek, nie chcę być brzydsza niż Kopciuszek.
To nieprawda, buziaczek masz słodki. Dla mnie obie jesteście ślicznotki. Porównać was można z kwiatuszkiem, a nie takim kocmołuchem Kopciuszkiem. Ja po prostu głowę tracę. Wymyślam dla Kopciuszka coraz to nowe prace.
Teraz jeszcze schowam mydło, niech wygląda jak straszydło. Popiół nasypię grochu, niech wybiera go po trochu. Gdy usmoli się ohydnie, wtedy już na pewno zbrzydnie. Czy słyszycie, Kasieńko, Haneczko? Trąby grają gdzieś niedaleczko. Może z lasu wracają myśliwi? Hej, Kopciuszku, no ruszaj się! Żywiej, otwórz okna. Nie tak, jeszcze szerzej. Może jadą na turniej rycerze? Patrzcie, widać już godła królewskie, na różowych lilie niebieskie. Tak, to herold. No, dość smutnych minek, dość narzekań, lecimy na rynek. Przypudrujcie noski, curuchny. A ty wracaj, Kopciuszku, do kuchni.
Mamo, mamo, gdzie rękawiczki? Mamo, wolniej, bo pogubię trzewiczki.
Ciszej, posłuchajmy bohaterskiego wiersza.
Do rycerzy, do szlachty, do mieszczan król jegomość kieruje orędzie. Niech lud pozdrowiony będzie, niech każdy nadstawi ucha, niech każdy uważnie słucha. Król jegomość wielce wzruszony ogłasza na wszelkie strony, że jak każe pradawny zwyczaj, szuka nadobnej żony dla syna królewicza, gdyż królewicz jest tak rycerski, że porzucić chce stan kawalerski. Ogłaszam więc wszystkim i wszędzie, że dnia 1 czerwca w pałacu bal się odbędzie. I król z całego serca na królewskie komnaty swoje zaprasza wszystkie dziewoje, a którą królewicz wybierze, którą pokocha szczerze, której da pierścień i słowo, ta będzie przyszłą królową.
Niech żyje król miłościwy, dobrotiwy i sprawiedliwy.
Niech żyje królewicz młody.
Lody, sprzedaję lody. Śpieszcie się, piękne panny, Agnieszki i Marianny, Teleminy, Iwonki, Klementyny, Agaty. Bierzcie obrączki, sprawiajcie nowe szaty. Ślicznotka czy brzydula pójdzie na bal do króla.
Mamo, chcę być na balu! Chcę pójść w złocistym szalu. Kup dla nas jedwabcienki, spraw nam nowe sukienki.
Ech wy, córeczki głupie, wszystko w mieście wykupię, by wam dodać urody.
Lody, sprzedaję lody.
Kopciuszku, do roboty!
Zawij mi papiloty!
Kopciuszku, patrz, brudasie, jest plama na atłasie.
Przynieś moje pączoszki! Daj mi chusteczkę w groszki!
Kopciuszku, zapal świecę. Oj, ciężki mój los do, cóż to za niedołęga. Idź, powiedz Tankretowi, niech już konie zaprzęga. Pojedziemy karetą, a śpiesz się, bo jak nie, to aż szyby przetrzesz matką.
Już lecę, pani matko.
Mamo, jestem gotowa.
Jak cię ujrzy królowa, chyba jej serce zmięknie, bo wyglądasz tak pięknie.
A ja? Co powiesz, mamo?
Ty wyglądasz tak samo, napatrzeć się nie mogę. Królewicz się zakocha, no ale czas już w drogę.
Pojechała macocha, siostry się wystroiły, a ja już nie mam siły. Muszę wciąż jak kosmoły wybierać groch z popiołu. Smutny jest los Kopciuszka. Czy ja nie mam serduszka? Słyszę jego pukanie.
To ja pukam, kochanie. Jestem waszą sąsiadką, lecz bywam tu bardzo rzadko, więc nie widziałaś mnie jeszcze. Słuchaj, dziecko, pokrótce się streszczę. Jestem stara, lecz byłam młoda i młodości mi twej szkoda. Nie masz matki, masz złą macochę. O tym wszystkim słyszałam trochę. Chcę spełnić twoje marzenia. Pożyczę ci moje stroje. Złoty pierścień, złoty szal, pantofelki ze złotego atłasu. Pójdziesz do króla na bal. Spiesz się, dziecko, i nie trać czasu. Masz tu jeszcze mydełko pachnące. Kto się nim umyje, jaśniejszy jest niż słońce. Śpiesz się, dziecko, będziesz czysta i gładka. Nie zostanie śladu z Kopciuszka.
Chyba śnię. Pani nie jest sąsiadką, pani na pewno jest dobrą wróżką.
Wróżka musi być młoda, jeśli w ogóle wróżka bywa. A jestem stara i siwa, zmyj wszystko popiół i sadzę i rób tak, jak ci radzę.
Jak pięknie, jak pięknie, mój Boże.
Jeszcze pierścień na palec ci włożę. Włosy upnę. Poprawię sukienkę.
To sen chyba.
A szal weź na ręce. Chodź, pojedziesz moją karocą. Lecz pamiętaj, wróć przed północą. Ten warunek musisz spełnić dokładnie, bo inaczej wszystko przepadnie. Wszystko pryśnie, a zostanie niewiele. Brudne łachy i groch w popiele. Więc powtarzam.
Ach, nie ma po co. Wiem, że wrócić mam przed północą. Dzięki, dzięki, jestem taka szczęśliwa.
Idź już, dziecko, karoca czeka. Ja popatrzę tylko z daleka.